Jak wygląda fabryka Joskin od środka? Sprawdziliśmy. Polska fabryka Joskin jest jedną z najważniejszych w całej grupie. Zakład zlokalizowany jest w Trzciance w województwie wielkopolskim. Powstał w 1999 roku na bazie przejętych wówczas terenów i starych budynków. Fabryka Joskin Polska przez ostatnie dziesięciolecia przeszła ogromną metamorfozę i ogromnie się rozwinęła. Obecnie zakład jest jednym z głównych filarów całej grupy. Produkowane są tu zarówno elementy, jak i całe gotowe maszyny. Do zapewnienia ciągłości produkcji do fabryki trafiają rocznie tysiące ton różnych profili, blach, także koła, osie oraz kilometry drutu spawalniczego. Wszystko składowane jest w odpowiednich miejscach w magazynie, by być gotowym w każdej chwili do obróbki. Sama produkcja opiera się zarówno na automatyzacji, ale także na niezwykle precyzyjnej pracy rąk ludzkich. Warto zaznaczyć, że te najbardziej precyzyjne prace spawalnicze wykonują właśnie ludzie. Fabryka to także cała linia montażu. Wykwalifikowana kadra montuje tu na bieżąco części maszyn według wybranej przez klienta wcześniej specyfikacji. Każdy wóz czy maszyna, zanim opuści fabrykę, przechodzi także szereg kontroli. Sprawdzane są m.in. wszystkie układy, ustawienia, cała funkcjonalność. Warto podkreślić, że zakład w Trzciance to nie tylko sama fabryka, ale także nowoczesna ocynkownia. Otwarta została w roku 2010. Proces cynkowania wpływa znacznie na wydłużenie i żywotność każdej części maszyny. Elementy muszą przejść cały skomplikowany proces. Od zanurzania w specjalnych wannach, poprzez zanurzanie we właściwej komorze cynkowania. To ostatnie odbywa się w temperaturze blisko 450 stopni Celsjusza. W wannie znajdują się dziesiątki metrów sześciennych stopionego cynku. Zanurzone elementy przechodzą kilkuminutową kąpiel. Po wszystkim trafiają do stygnięcia i kolejnej strefy, gdzie poddawane są dalszej obróbce.
Między innymi szlifowaniu. Wszystkie gotowe produkty mogą być już bezpośrednio transportowane. Fabryka posiada na miejscu także własną stację benzynową, by logistyka działała na jak najwyższym poziomie. Na koniec warto zaznaczyć, że plany odnośnie Joskin Polska są jeszcze bardziej ambitne. Planowana jest spora rozbudowa. Chodzi o dołożenie m.in. nowoczesnej wycinarki laserowej do rur, do blach oraz cała nowa linia do malowania proszkowego i piaskowania. Dzięki temu Trzcianka może stać się w niedalekiej przyszłości największym zakładem w całej grupie Joskin.